Czasy się zmieniają, ale jedno nie zmienia się od lat. Każdy mądry kupiec, rzemieślnik czy gospodarz wie, że potrzebuje dobrej strony.
Radujemy się niepomiernie, że szanowny pan kupiec naszą pracą zainteresować się raczył. A cóż to w ofercie swojej ma nasz gość łaskawy?
Kunie!
Kunie. A jak proces zakupowy takiego kunia się przedstawia?
No, patrzą od każdej strony. W zęby co jeden zajrzeć próbuje.
Zęby.
Dlatego warto powierzyć to zadanie profesjonalistom, którzy wykonają stronę dokładnie tak, aby odpowiadała Twoim potrzebom i potrzebom Twoich klientów.
Lubomiła! Konia kupować będę.
Jakiego konia?
No takiego.
No a w zęby jak zajrzysz?
No, no tak.
Lama Media. Dobre strony. Internetowe. Od dawna.